Dzień dobry moi drodzy, tu Gosia Rdest, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTubie i witam Was na Warsaw Motor Show. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę o mnie, o moich samochodach, o targach, o tym, co tutaj się w ogóle działo. Ta edycja targów, moi drodzy, była dla mnie bardzo wyjątkowa, ponieważ w niedzielę o godzinie 12 był tutaj finał projektu The Girls on Track Karting Challenge, czyli projektu, który ma na celu popularyzowanie motorsportu wśród kobiet i pokazanie im, że motorsport może również być też dla nich. Także bardzo się cieszę, że ten finał tu miał miejsce. Powiem Wam, wybór był bardzo ciężki. Mi aż zakręciła się łezka wokół, ale z tej trzynastki trzeba było wybrać piątkę dziewczyn, z czego trójka z nich to jest taki pewny skład, który będzie reprezentował nasz kraj na europejskim finale w Le Mans. Jeżeli chodzi o te 5 finalistek, była to Michalina Sabaj, Kornelia Olchucka, Sara Kałuzińska, Joanna Piwowarek oraz Natalia Lelek. Jak widzicie, w tym roku to stoisko jest bardzo obszerne, bardzo duże. Współpartnerami mojego stoiska jest marka Ravenol, która również towarzyszyła projektowi Girls on Track, jak i jest autorem inicjatywy, która nazywa się Warsztaty Przyjazne Kobietom. Poza tym w tle możecie zobaczyć również jednego z moich partnerów i sponsorów, markę bahco, która ufundowała przepiękne gadżety, nagrody dla wszystkich tutaj uczestniczek strefy kobiet. Jest również marka Olimp Sport, Olimp Sport Nutrition, która dołączyła od niedawna i jest też obok stoisko PZ Motu, które też dzielnie wspierało The Girls on Track Karting Challenge. Słuchajcie, dostałam gadżety, dostałam przepiękne gadżety od sklepu Typowy Mirek. Proszę bardzo, obserwuję ich, sobie obczajam i jest Mirek Handlarz. Mamy sobie książeczkę, zeszycik, mamy sobie skarpety i mamy prawie jak Versace, ale nosacze. Także dziękuję bardzo panowie.
Aktualnie jesteśmy na stoisku Olimpu. Stoisku Olimpu, gdzie jest mój wyścigowy Leon, Seat Leon Racer, ma zaszczyt tutaj się znaleźć. Poza tym są piękne olimpowe ciuszki, widzimy sobie przepiękna linia. Również jest Gosia w wersji sportowej. Proszę bardzo, tutaj Gosia sobie biegnie bardzo dumnie, jak sarenka. Zdjęcia były robione na bulwarach wiślanych. Idziemy dalej. Tutaj po mojej prawej stronie mamy stoisko do kalisteniki, podciągania, robienia pompek, robienia dipów. To były wszelkiego rodzaju przepiękne pokazy, naprawdę taka kalistenika w rytm muzyki. Przed nami kolejna część stoiska, jaką jest wyścigowy, wyczynowy symulator. Symulator akurat należy do Karola Basza i tutaj za kierownicą jest król mechaników, mechanik mojego samochodu, mojej czerwonej R8. Zobaczmy, jak sobie radzi. Okej, jedzie sobie, jest druga część toru. Nie no, wygląda to dobrze. O, a w tym zakręcie właśnie Cedric wypadł i skasował moją Eli, moją GT4. Tutaj, zobaczcie, prawdziwa, profesjonalna ciężarówka, strasznie bardzo dobrze doposażona tak na dobrą sprawę. Tutaj widzicie charakterystyczne rozsuwanko, tu jest biuro, jak i przestrzeń, gdzie sobie zawodnicy po wyścigu, po treningu mogą po prostu złapać oddech i odpoczywać. Tutaj, moi drodzy, raj dla sportowców, raj dla tych, którzy kochają suplementy. Cała szafa przeróżnych rzeczy. Co ja zażywam? Ja zażywam sobie bardzo w trudnych, ciężkich chwilach kowakinek. Jest to coś, co naprawdę momentalnie stawia mnie na nogi. Dobre,
Polecam, daje kopa, świetny produkt. Tak jak mówi, działa.
lepsze od kawy, nie? Tak jest?
Lepszy od kawy, naprawdę.
No, dokładnie. Dobra, to co my tu mamy jeszcze, powiedz nam, z takich rzeczy?
Polsce kofeiny. Kurczę, mamy witaminę C oczywiście.
To jest witaminka C.
Mamy Redukas, który przyda się w niedzielne poranki dla wielu osób. Magnes, BCA i cóż, też pijesz?
To ja też piję, wiesz? Takiego szocika sobie raz na jakiś czas strzelę, no.
Spoko.
Super, <laughs> dzięki.
Co gdzieś
Nie, mega, dzięki. W tym roku naprawdę było bardzo dużo aktywności na targach. Miałam i wywiad motodoradcy, i również miałam rozmowę z Zacharem. Byłam parę razy na scenie głównej. Każdego tak naprawdę dnia, także działo się. Porozmawialiśmy sobie również z Motowizją. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona ze wszystkich aktywności, z tego, co tutaj się działo, z ludzi, którzy przyszli. No i czekam już z niecierpliwością na kolejny rok. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja troszeczkę zmęczona po 4 dniach targów, ale było fantastycznie. Dziękuję za wszystkie spotkania, udostępniane zdjęcia na Instagramie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.